Nawet 36 milionów złotych, czyli około 2 milionów więcej niż w ubiegłym roku, samorząd województwa zapłaci za przewozy regionalne. Właśnie zakończono negocjacje umowy pomiędzy Urzędem Marszałkowskim a spółką PKP Przewozy Regionalne. Aż 7 milionów zaplanowano na remonty szynobusów. Jutro umowę ma zaakceptować zarząd województwa.
Pociągi spółki PKP Przewozy Regionalne pokonują blisko 2,5 miliona kilometrów rocznie. Zdaniem podróżnych za mało.
Nie ma takich skomunikowań jak, nie wiem, na przykład z Żaganiem, z Żarami. Brak pociągów po prostu.
Spółka PKP Przewozy Regionalne przekonuje, że w tym roku jest o około 10% połączeń więcej. Dodatkowo w najbliższych miesiącach ma pojawić się jeszcze jedno kluczowe dla północy regionu połączenie.
Dosyć ciekawa jest propozycja Deutsche Bahn, otwarcie połączenia między Berlinem, Gorzowem a Gdańskiem, no, które by nas też dotyczyło, międzywojewódzkiego.
Oficjalnie PKP Przewozy Regionalne otrzyma 29 milionów złotych.
Pieniążki te są głównie przeznaczone na dofinansowanie przewozów regionalnych, czyli pokrycie kosztów związanych tak z dostępem do linii kolejowych, jak również pokryciem kosztów utrzymania taboru.
Województwo musi liczyć się jeszcze z kosztami remontów szynobusów. Mogą nawet sięgnąć 7 milionów złotych. Aktualnie zepsute są 3. Tymczasem dotacja dla spółki PKP Przewozy Regionalne jeszcze kilka lat temu wynosiła około 10 milionów mniej. Władze województwa zapewniają, że na ukończeniu jest audyt, który ma wykazać rzeczywiste koszty spółki.
Przede wszystkim chcemy sprawdzić, czy prawidłowo były wydatkowane nasze wojewódzkie pieniądze i to jest zadaniem tej kontroli. Oczywiście jak będą nieprawidłowości, to przewozy regionalne będą musiały zwrócić nam źle wykorzystane pieniądze.
Tymczasem jeszcze w tym roku do Lubuskiego mają trafić dwa nowe szynobusy. Łącznie w naszym województwie będzie ich 11.
To jest główne